Siemanko widzowie, ja z tej strony Alex, to jest mój pierwszy odcinek. Chcę zostać content creatorem, będę nagrywał z Fortnite'a. I tak, możecie zostawić subika, bo mnie to wspiera, dla was to sekunda. No i też, żebyście się nie śmiali, że małe rangi, bo gram na koledze koncie i ma troszkę słabsze rangi. No i będziemy grać ten. No jak to? No, reaktywację solo. Już widzimy się w gierce, jesteśmy w gierce. No i tak, lecę na oazę. Na diamenciku, bo kolega ma diamencika, bo też za dużo nie gra. Tak, za dużo też nie będę się odzywał. O kurde, RPG mam. Bomboklat! Ej! Leć się! A! Dead? Sorry widzowie, że się troszkę wystraszam czasami, bo ja taki jestem, że się wszystkiego wystraszam. <gasps> Jakiś kastrat. Ale gwarantuję to widzowie. Tak? Jezus, co ja mam za aima? Normalnie I'm Peterbot, widzowie. <laughs> Dead ziomek. Ja jestem bossem ogólnie z RPG. Dobra, ale on tu jest. Co? Nie.
Oj.
No i widzowie, dednąłem, bo ziomek ogólnie ma OG skinka z drugiego rozdziału, z drugiego sezonu. I to takiego prawdziwego OG. No niestety po jednym restarcie. No widać, że ziomek trochę się pocił na tej reaktywacji. Ja widzowie się ogólnie nie pocę na reaktywacji. Dla mnie to jest taki trik, takie Battle Royale, gdzie można się wyluzować.
O Jezus. Co ja normalnie mam Peter Watta normalnie. Dobra, wkleję się w niego, biga wypiję. On coś ogarnia, wątpię. Ten gość się tam wybudował. O, ale ten już ogarnia. I dead? No pompę miał. O, ma przerąbane. I gdzie on? O, on ucieka. O! Uciekaj, demonie! Chodź. To jest jakiś bot. Jezus. Jeszcze jeden HP miał. Leci. Kurde. A wytyfy. Kolejny. No, no, koleżanko. Chodź tu. <laughs> Katana górę. Ej, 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 ziomek. O kurde. Dobra, idę, widzę pod kołna. Dobra, uciekałem, bo tu jest duża zadyma. Ej, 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 ziomek. Luźna guma. Tu jakiś kastracik się plącze. Hej, że pod kołnem, koleżko. No budować się umiesz. No widzowie, po jednym na starcie. No, 7 kili, ale słabo, ale słabo, słabo. A idziemy też rzuty. No nie wiem, czy mam, nie wiem tak szczerze, czy idę też rzuty. Czy ziomek ogarnia. Mnie tak zaskoczenia trochę walną, ale dobra. Puszczę sobie na razie te rzuty. Jak mi pompy by nie dało z tych rzutów, to by było GG. Na razie sobie tu jakieś resztki zlutuję.
Albo mi się wydawało, albo to jakaś snajpa we mnie leciała. No tu jest w ogóle jaki lód. Tu. Wow. Ale tak za free, taki ludzik. No, widzowie GG. GG. Widzimy się w następnej gierce. Widzowie, teraz będzie grał mój kolega, jest troszkę słabszy, więc też ten. I on też będzie grać na padzie. Wiecie, też myślę jaką kamerkę.
Ej.
Teraz ja będę nagrywał. No i widzimy się w gierce, jak będą jakieś akcje. Nara. No i widzowie, już jesteśmy tu.
No, skibidi toilet.
Teraz kolega będzie gadać. Tylko się opanuj.
Skibidi toilet. <laughs> Dobra, dobra.
Weź, bo to odcinek, ja nie wiem.
Dobra.
To jest koleżka gra.
Trochę będę wyzywał, ale
Nie, nie wyzywaj, nie wyzywaj.
nie ma. Gnojki zasra. Bardzo milutcy koledzy.
Nie dziwcie się, bo koleżka jest troszkę słaby. Czy słabszy.
Kurwa. Kurczę. Dobra, pato. Cyk. Cyk. Nie ma go tutaj?
Tutaj nam się nie nagrało, jak kolega zdechł.
No. <laughs>
<laughs> Jeden restarcik. No i 0 killi. No to mój kolega.
Bro.
<laughs>
Nie ma FK.
Teraz przebitki normalnie. <laughs> No, kolega ma RPG. Ja jak dostaję RPG, to jestem gołtem.
Nie no, ten nowy movement, ten, znaczy z sezonu tamtego, to
No ogólnie na padzie gramy, jak widać.
nie wiem, może później sobie zagram na klawiaturze, nie wiem.
Skibidi pad. Kolega raczej drugą będzie grać na klawiaturze. Trochę ma słabą klawiaturę, bo mu się taka dobra mała popsuła.
Mhm.
Bo kolega się troszkę zrajdżował. Nie no, żart. Po prostu mu się coś tam z przyciskami stało. Bo trochę...
Przyciski mi nie przyciskowały, tak wam powiem.
No.
I wziął jakoś, nie wiem, jakiegoś Razera. Myszkę to ma taką już dawno.
Obrazy. 9 lat temu kupiona 700
Cicho, tak, cicho się. <laughs>
750, 750 zł zapłacone.
No, tak.
No tak.
Dobra, w tym czasie może jeszcze chwilę wam suchary poopowiadam, bo my mamy taki fajny content.
Co robi twój stary w kiblu? <laughs> Sra.
No, my jesteśmy tacy, content mamy
Content.
taki normalnie game changer.
Takie go.
Takie, że broski jest normalnie Sigma Boy.
Dobra, zaraz włączam. Dobra, zaraz włączam Zaraz włączam Simple i gościu, kurde.
Kurde, kolega się bawi, że w Simpla włącza. Daj mu tego RPGa, bo się żygam, jak nie dasz.
Tak mu dam.
<laughs> Jeszcze na farcie zedytował. Daj mu RPGa pod ryja. Uważaj, bo ci skacze ból.
O maju, maju, maj, chcę, żebyś mi szeptał.
Buduj się!
Czułe słowo maju, maj.
No, kolega jest jakiś upośledzony.
Bro, wiesz, jak ja dawno na padzie nie grałem?
Ten kolega grający dziś na padzie.
No, ale zero budowania.
Uj, kolega jest dead, widzimy się potem. Tutaj kolega ma kroki, się kampi. Bo nie ma jaj, bo ma zero restartu.
<laughs> Nie mam keba.
<laughs>
Dobra, gotowy.
Dobra, kew to nie życie.
Ta, jestem na one pompę.
Kew to dodatek.
Jestem na one pompę. O, tu jest jeszcze trzeci.
Czuj mi na godzin.
Dona mnie kobieta, do, twój stary.
Nie. Po co ty nie strzelasz? Dlaczego ty nie strzelasz?
No bo nie.
Dawaj na plecy mu.
Gdzie ten śmierdziel jest?
No boisz się jakiejś parówy.
Och, I'm bot!
Ja!
I'm bot!
O, kolega gościu ma Peter what I ma normalnie. Ej, bo to jest... Kolega na łanie się zacina na padzie, bo dawno nie grał.
No widzisz, takie życie.
No i kończymy gierkę. <laughs> Kolega się zrajdżował. Widzimy się w mojej gierce, nara.
Potem, żeby.
Widzowie, teraz ja będę grał. Ja, Alex, czyli jakby jestem głównym właścicielem tego kanału.
No, mamy we dwójkę konto, broski.
To jest moje konto, ja nagrywam, więc cicho siedź. No i widzimy się w gierce, Nora Broski, peace.
<laughs> Kolega. Ej, kolega zamiast.
Cicho, cicho.
<laughs> Kolega zamiast odzwoni.
Cicho.
<laughs>
Weź, weź, bądź cicho, błagam cię, cicho.
Kolega <laughs> zamiast dzwonić do mamy, wybiera odcinek, żeby nagrać. Widzicie, jakie poświęcenie dla was, widzowie?
No. No, ja jestem...
Widzicie to?
Jo!
Jakie poświęcenie?
No widzisz, dla nas...
Wolę dostać karę na miesiąc na komputer niż. Wolę dostać karę na miesiąc na komputer dla was, żebyście mieli co oglądać. Tak tu nikogo nie ma. O, znowu dzwoni mama.
No.
<laughs> Znowu mamy z nią odebrać?
Nie, czekaj, na razie nie.
<laughs> Widzicie? Jakie poświęcenie?
No widzowie, dla was wszystko.
Oj, sorry. Ale tu będzie rajdzik, coś czuję. Masz tylko 3 buildy.
Co?
No, masz 3 buildy. 6, 6, ty, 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 ty.
Cicho się, nie śpiewaj.
Muszę sobie coś...
Widzowie, wszystko dla was, wjeżdżam w niego. No i GG. Dead! Widzicie, widzowie? Zabiłem dla was ziomka. Co się spieprzył z wysokości. Znaczy upadł z wysokości, bo widzowie nie ładne może. O! Weź się lecz, człowieku. Widzowie, tak mówić nie wolno. Ja tak tylko mogę mówić. <laughs> Ten kolega miał sztucera pompę. Kolega to miał
Full ludzik.
do życia. Pozdro ziomek, który to ten, który spadł z wysokości. <laughs> Ale on nie farta, gościu, on miał teraz takiego rejda.
Kolega przed chwilą zrobił killa.
Przed chwilą kilka zrobiłem, bo się nie nagrało. Miałem dwa kilki widzowie na początku. Dostał sztucera w łeb.
I jeszcze 2 restarty. No tak, Split Sigma.
Dostał takiego sztucera w locie ogólnie. Znaczy, jak to wbiegł, dostał sztucera takiego. No. Nie wiem, jak to trafiłem, bo mam najgorszego. <laughs> Nie. No, misklik! Nie gram w tą grę. Ule dostał bomboklota. Widzieliście to w locie? Ja nie wiem, czy ja chcę lecieć, bo ten ziomek ma bota. Dobra, stawiam to. O. Widzisz, on opada. Widziałeś to?
Widzisz? Tak w ciul opada.
No.
<laughs> Widzisz to? Widzicie, widzowie, jak ten sztucer opada? Myślałem zawsze, że na reaktywację nie opala. Kurde. Ej, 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 spokój, dzieciaczku.
Nie myślałem, że on się nie opala.
A! Uciekaj, demonie! Widzicie, widzowie, to jest takie dziecko, które się nazywa Ajernero i kurde, myśli, że jest gołtem.
Mhm. Czekoladka.
Widzowie, przed chwilą dałem takiego bomboklata to ziomkowi.
No, dobra.
Tak.
Czekolady?
Dobra, to już koniec.